Cześć, witam Cię serdecznie. Nazywam się Krzysztof Król i dzisiejszy film jest przeznaczony dla wszystkich osób, które chcą mieć swój własny biznes. Zaczynajmy więc. W dzisiejszym filmie chcę przedstawić Wam 10 bardzo ważnych aspektów, które musicie znać i przemyśleć sobie, zanim zaczniecie prowadzić swój własny biznes, zanim otworzycie swoją własną firmę. Dla tych, którzy już mają swoją firmę, też warto zwrócić uwagę na te aspekty, bo być może coś przegapiliście, a być może będą one dla Was wartościowymi wskazówkami. Zaczynajmy więc po kolei. Punkt pierwszy, zwłaszcza ważny przy wyborze branży, w którą Ty się będziesz pakować, <laughs> to jest podejście Twoje do konkurencji. Bardzo często od ludzi słyszę podejście tego typu, że a, ja bym robił to, ale tam już jest dużo firm, już dużo osób to robi. Ja bym robił tamto, ale tutaj jest duża konkurencja. Ktoś inny z kolei szuka tylko i wyłącznie jakiejś niszy, w której jeszcze nikt nie działa. Słuchajcie, takie podejście jest bardzo mylne. Bardzo mylne. Po pierwsze, jeśli w jakiejś branży jest spora konkurencja, to znaczy, że jest też duży potencjał, duży, duży jest popyt na dane usługi, bo jakoś te firmy funkcjonują, czyli ważne jest, że będziesz mógł tam zarabiać. Często ludzie szukają jakichś pomysłów nowatorskich, każdy chce stworzyć drugiego Facebooka, każdy chce wynaleźć coś nowego i tak dalej, ale takie rzeczy mają bardzo małe szanse przetrwania. Nawet jeśli wybierzesz bardzo konkurencyjną branżę i będziesz w niej po prostu dobry, będziesz lepszy niż jakaś tam ilość osób, nie? Chociaż o 1-2% będziesz lepszy niż twoja konkurencja, to możesz osiągnąć tam wielki sukces. Większość moich przyjaciół, znajomych, którzy zostali w życiu milionerami, działali w branżach bardzo konkurencyjnych, weszli w branże bardzo konkurencyjne, ale po prostu byli lepsi. Byli lepsi, jeśli chodzi o obsługę klienta, o działanie właśnie w tej branży, no i dzięki temu pokonali konkurencję i zdobyli jakiś duży segment rynku. Punkt drugi to jest to, aby mieć plan długoterminowy na prowadzenie swojego biznesu. Ja nie rozumiem, jak niektórzy ludzie podchodzą do tego w ten sposób, że przychodzą do mnie: Krzysiek, słuchaj, czy możesz mi polecić jakiś biznes, jak zarobić szybko w 2 miesiące pieniądze? Ja mówię wtedy komuś, jedź na jakieś truskawki do Norwegii, Szwecji, Anglii czy do Niemiec i tak dalej, zarobisz tam na pewno większe pieniądze i szanse tego, że zarobisz te pieniądze, będą dużo większe, niż jakbyś po prostu startował z biznesem nastawionym, że już tu, dzisiaj, teraz masz zarobić, nie? Więc plan warto mieć długoterminowy, ale też w tym planie założyć, żeby jak najszybciej firma twoja zaczęła być dochodowa. Jak najszybciej zaczęła już przynosić jakieś pieniądze, już przynosić zyski. Dlaczego? Ponieważ firma ma zarabiać pieniądze. To jest cel przedsiębiorstwa. Zarabianie pieniędzy, jeśli robi cokolwiek innego, może nawet robić wspaniałe rzeczy dla innych ludzi, ale jeśli się nie spina po prostu budżet, jeśli tracisz kasę, to prędzej czy później ta firma zbankrutuje. Więc plan, owszem, długoterminowy, ale jak najszybciej zarabiać. Jak nawet robisz jakiś duży produkt dla ludzi, jakiś wielki projekt, to postaraj się na przykład wydzielić z tego projektu jakąś część, którą już możesz ludziom zacząć sprzedawać. Nie tylko będziesz mieć od razu informację zwrotną, jak to działa i będziesz mógł już pracować, udoskonalać coś, ale też właśnie zaczniesz zarabiać i nie dojdziesz do sytuacji, w której pracujesz nad czymś 2 lata, a po 2 latach się okazuje, że to był niewypał. Punkt trzeci to jest właśnie cięcie kosztów, gdzie się tylko da. Gdzie się tylko da. Bardzo ważne to jest, dlatego ja bardzo często polecam osobom, które dopiero startują ze swoim biznesem, żeby nie brali wielkich kredytów na to, żeby nie wyjmowali od razu wszystkich swoich Na swój pierwszy biznes, ponieważ wtedy stawiasz wszystko na jedną kartę. Nie możesz się mylić, nie możesz popełniać błędów, bo twoje błędy będą cię kosztować wszystko. Więc warto zacząć od czegoś małego, od czegoś małego i z małym budżetem, bo wtedy nauczysz się właśnie, jak minimalizować koszty, jak te koszty ciąć w firmie. Bo przecież tak naprawdę od czego zależy rentowność firmy? Od czego zależy, czy ta firma zarabia pieniądze i jakie zarabia pieniądze? No od tego, jakie ma przychody i jakie ma koszty. Różnica pomiędzy tym minus podatek to będzie właśnie twój zysk, to co zostaje tak naprawdę w firmie pod koniec dnia. Punkt czwarty to jest przypomnienie sobie o tym, że każdy kiedyś zaczynał, że Richard Branson kiedyś też nie miał pojęcia o prowadzeniu biznesu, że Elon Musk kiedyś też nie miał pojęcia o tworzeniu czegokolwiek, że Bill Gates też kiedyś był żółtodziobem, że Steve Jobs tak samo nie miał kiedyś pojęcia o tym nawet, czym jest w ogóle komputer. Każdy kiedyś zaczynał, każdy kiedyś się uczył. Więc pozwól sobie na błędy, ucz się, doskonal się, ale też nie odkładaj decyzji na przykład o założeniu biznesu na 20 lat później, kiedy już przeczytasz wszystkie książki biznesowe i tak dalej, a okaże się, że za 20 lat już twoje pomysły są zupełnie nieadekwatne do rzeczywistości. Zacznij działać i bierz to pod uwagę, że możesz popełniać błędy. Jeśli będziesz sobie na to pozwalać, wtedy będziesz przewidywać te błędy, będziesz mógł ich więcej uniknąć, a jeśli już je popełniasz, nie będą to jakieś wielkie błędy. Więc pamiętaj o tym, że każdy kiedyś zaczynał, każdy się tego kiedyś uczył, każdy kiedyś nie wiedział, co robi i po prostu <laughs> jakoś działał. Tutaj bardzo Ci może pomóc właśnie Akademia Biznesu. Stworzyliśmy cały kurs roczny dla Was, kurs prowadzenia firmy, praktyczny kurs, jedyny taki kurs w ogóle, jaki jest dostępny w Polsce, właśnie w 100% oparty o praktykę i w dodatku będący jedną spójną całością. Kurs, gdzie masz dziesiątki godzin, setki godzin wykładów na temat tego, jak budować firmę, jak zarządzać pracownikami, jak odnaleźć się w marketingu, w sprzedaży, w organizacji, jak pozycjonować strony, jak robić reklamy na Facebooku, na AdWordsach, webinary, listy mailingowe i tak dalej. Wszystkie tematy, które tak naprawdę są Ci potrzebne do prowadzenia firmy w dzisiejszych czasach. Polecam Ci, żeby zastanowić się właśnie nad dołączeniem do tego kursu, ponieważ w najbliższą niedzielę poprowadzę dla Was dwa darmowe szkolenia. Dwa darmowe szkolenia o godzinie 13 właśnie w ramach Akademii Biznesu. Będzie to szkolenie na temat marketingu internetowego. Przekażę Wam tam właśnie wiedzę w 100% praktyczną z moich firm. Ja wydaję nawet po 100-200 tysięcy złotych miesięcznie właśnie na marketing internetowy i na tym szkoleniu pokażę Wam, jak to robić. Szkolenie jest darmowe. I o 17 będzie też drugie szkolenie. Będzie to szkolenie na temat tego, jak zaplanować całe swoje życie. Szkolenie na temat stawiania celów, planowania, na temat tego, jak odkryć swoje marzenia, odkryć to, co chcesz robić w swoim życiu. Bardzo ważne, które też przyda się biznesowo, bo planowanie czy to w życiu, czy w firmie będzie bardzo podobnie funkcjonować. Więc te dwa szkolenia są darmowe. Na szkoleniu tym o 13 będzie szansa dołączenia do Akademii Biznesu. O szczegółach powiem Wam już konkretnie na tym szkoleniu. Natomiast jeśli teraz chcesz zapisać się na te szkolenia, pod tym filmem, w przypiętym komentarzu czy w opisie znajdziesz linki, pod którymi za darmo zupełnie możesz się zapisać i wziąć udział w tych szkoleniach, a wiedza tam jest warta duże pieniądze. Natomiast my przechodzimy do punktu piątego. A punkt piąty jest taki, aby zabezpieczać się gdzie się tylko da. Zabezpieczać się umowami, nie robić żadnych biznesów na gębę.
Wiele osób, słuchajcie, startuje właśnie w ten sposób z firmą. Nawet zrobią jakąś spółkę, z kimś się dogadują, zaczynają działać razem i zapominają o tym, że to, że dzisiaj wszystko jest fajnie, to, że wszystko dzisiaj dogadujemy się i tak dalej, może zupełnie inaczej wyglądać za 3 lata. I dlatego warto na samym początku współpracy, czy to z pracownikami, z partnerami biznesowymi, ze wspólnikami, wszystko mieć zapisane na papierze. Wszystko mieć zapisane na papierze. Zresztą w ramach Akademii Biznesu dajemy wam konkretne wzory umów, natomiast możesz też zatrudnić prawników i zapłacić im tam paręset, parę tysięcy złotych na takie umowy. Ale warto to zrobić na początku, bo problemy się przeważnie pojawiają wtedy, kiedy pojawią się duże pieniądze albo pojawią się duże straty, duże koszty. Wtedy zaczynają się spięcia między wspólnikami, wtedy zaczynają się problemy i tak dalej. I wtedy już jest za późno, żeby cokolwiek ustalać, jakieś zasady współpracy. Warto ustalić jak najbardziej szczegółowo zasady współpracy na samym początku, żebyście później mogli skupić się właśnie już na rozwijaniu biznesu, a nie na jakichś konfliktach i cały czas między sobą właśnie kłóceniu się. Punkt szósty to jest zrozumienie, że najważniejszy w biznesie tak naprawdę jest marketing i najważniejsze są marketing i sprzedaż. Wielu osobom wydaje się, że mają świetny pomysł, to pomysł już załatwi całą sprawę. Pomysł bez zastosowania tego pomysłu, bez odpowiedniego właśnie stworzenia całej firmy, nie? I całego systemu marketingowo-sprzedażowego nie jest wart absolutnie nic. Nie jest wart absolutnie nic. To jest tylko jakiś pomysł, idea w twojej głowie i nie jest wart nic. To nie są wynalazki, które można opatentować w większości i tak dalej, a nawet jak coś zaczniesz patentować, to ten proces potrwa długo i będzie bardzo mozolny i tak w innym kraju ktoś może ten sam pomysł zrealizować, jakiś Chińczyk i tak dalej, więc nie jest to wiele warte. Więc pamiętaj zawsze o tym, że najważniejszy tak naprawdę jest marketing i sprzedaż, czyli to, żeby ludzie dowiedzieli się o twoim pomyśle i żeby chcieli skorzystać z tego pomysłu w postaci jakiegoś produktu czy usługi, którą im oferujesz. To jest bardzo ważne, żeby o tym pamiętać, bo wiele osobom wydaje się, że sam pomysł już wystarczy, a tak naprawdę liczy się głównie marketing i sprzedaż. Dlatego jest tak wiele firm, które mają kiepski produkt, ale dalej są dochodowe, bo mają dobry marketing i sprzedaż. A jeśli ty połączysz dobry produkt czy dobrą usługę, wartościową rzecz dla ludzi, którą ludzie będą kochać, uwielbiać, dodatkowo z dobrym marketingiem i sprzedażą, bum, to jest przepis na sukces, przepis na miliony w twoim życiu. Punkt siódmy. To jest to, żeby przemyśleć sobie, jak ta firma będzie funkcjonować, starać się przewidzieć różne rzeczy. Ludzie popełniają ten błąd, że zupełnie nie planują. A tak naprawdę usiąść i pomyśleć, jak chcę, żeby firma wyglądała za rok, za 5 lat, za 10 lat, za 20 lat. Rzucić nawet jakieś liczby, które po prostu chcesz i zacząć ten plan później dopracowywać, to już jest bardzo wartościowy proces. Proces, w którym ty jesteś w stanie przemyśleć sobie pewne sprawy, w którym jesteś w stanie obrać konkretny kierunek, bo może się okazać, że to, żeby zarobić na przykład w ciągu najbliższych 6 miesięcy jak najwięcej pieniędzy, nie prowadzi cię do tego, żeby w ciągu 5 lat na przykład zarobić miliony. Nie prowadzi cię do tego, bo podejmiesz jakieś krótkoterminowe, nieprzemyślane decyzje, wyczerpiesz na przykład rynek, podejmiesz jakieś złe decyzje, nie? I z tego powodu, okej, zarobisz trochę pieniędzy teraz, ale za rok, za dwa, za 5, za 10 lat przyniesie ci to ogromne straty. Więc warto sobie przejść taki proces właśnie planowania, myślenia, zobaczysz, że to będzie bardzo wartościowe, a tak jak mówię, na szkoleniu w niedzielę o 17 nauczę was, jak to robić. Punkt ósmy to jest to, żeby korzystać z wiedzy innych, żeby nie wynajdować koła na nowo, żebyś sam nie musiał borykać się ze wszystkimi problemami, bo to jest po prostu głupie.
Cywilizacja na tym polega, że kolejne pokolenia czerpią z poprzednich pokoleń, że ludzie uczą się czegoś, co już ktoś inny odkrył i dokładają do tego swoją jakąś część, nie? Więc korzystaj jak najwięcej z książek, kursów, szkoleń. Dlatego przygotowaliśmy dla Was całą Akademię Biznesu, żebyście wy nie musieli tak jak ja. Ja w wieku 18 lat, kiedy startowałem z pierwszą firmą, w swojej rodzinie nie miałem nikogo praktycznie, kto by prowadził biznes. Jeden kuzyn miał jednoosobową działalność, ale nie mieliśmy dobrego jakiegoś kontaktu, więc nie nauczyłem się od niego nic. A tak to w całej mojej rodzinie nikt nie miał w ogóle swojej firmy. Nie było książek na ten temat w Polsce. Internet to tak naprawdę dopiero raczkował i też nie było jakoś za bardzo dostępu do dobrych materiałów. Ja jeszcze nie byłem w ogóle przygotowany do tego, żeby czytać książki gdzieś sprowadzane ze Stanów, więc musiałem uczyć się na swoich własnych błędach. Po to stworzyłem dla Was z Jankiem właśnie całą Akademię Biznesu, żebyście wy już nie musieli przechodzić tego procesu, żebyście wy mogli skorzystać z gotowca, mieć gotowe już elementy, popełnić jak najmniej błędów, oszczędzić sobie pieniądze, a zobaczysz, że czasem jeden wykład z dziesiątek wykładów właśnie w tej Akademii Biznesu może już być w twoim życiu wart tysiące, dziesiątki albo setki tysięcy, albo i miliony. Jedna informacja czasem może zmienić po prostu całkowicie twoją przyszłość. Punkt dziewiąty to jest zasada CANEI, czyli Constant and Never Ending Improvement, czyli stały i niekończący się nigdy rozwój. Działaj w ten sposób, żeby wchodzić agresywnie, działać agresywnie, czyli zdobywać rynek agresywnie, marketingowo, nie bać się podejmować jakichś decyzji. Po to działaj właśnie, nie ryzykuj dużymi pieniędzmi, bo to, żeby działać mądrze, żeby zdobyć dużą część rynku, wcale nie musi się wiązać z jakimiś kredytami i dużym ryzykiem finansowym. Ale działaj właśnie agresywnie, ale staraj się cały czas doskonalić resztę, cały czas doskonalić swoje procesy, bo zobaczysz, że właśnie dzięki doskonaleniu się jesteś w stanie zwiększyć tą różnicę pomiędzy twoimi przychodami a kosztami, czyli zwiększyć swój zysk. Punkt ostatni to jest to, żebyś był cierpliwy. Pamiętaj o tym, że dojście do milionów to nie jest coś, co przydarzy się każdemu człowiekowi. Nie każdy do tego w swoim życiu dopnie, nie każdy zarobi na przykład 10 baniek w swoim życiu, nie każdy stworzy wielki biznes. Więc trzeba być tutaj cierpliwym, bo tylko ci, którzy są cierpliwi, którzy są wytrwali, będą mieć właśnie najlepszą nagrodę. Będą mieć tą najlepszą nagrodę w biznesie. Podchodź do tego, że to jest działanie na 5-10 lat. Zobacz, dawniej ludzie tworzyli firmy rodzinne w Azji tutaj, w Chinach, w Japonii. Niektóre firmy są prowadzone z pokolenia na pokolenie już od dziesiątek lat, już od 100 lat na przykład. Mają tradycje, nawet 200-letnie, nie? Jakieś firmy. I tam ludzie mogli się uczyć. Oni podchodzili nie do tego biznesu na to, że kurde, chcę sobie zarobić w ciągu najbliższego roku kasę, tylko tworzyli coś, co będzie jeszcze dla ich dzieci, wnuków, prawnuków. I ty tak samo do tego podchodź. Niekoniecznie musisz patrzeć już w kwestii wielopokoleniowości, nie? Bo w dzisiejszych czasach technologia tak szybko się rozwija, że no, małe szanse są, że te biznesy, dużo biznesów przetrwa właśnie pokolenia. Ale myśl przynajmniej do przodu na 5, 10, 20 lat. Bądź cierpliwy. Zobaczysz, że da ci to bardzo dużą nagrodę. Będziesz w stanie przejść przez wiele różnych kryzysów, niepowodzeń, pułapek, w które wpadniesz albo które będą stawiać przed tobą inni ludzie i w końcu osiągniesz sukces. Więc mam nadzieję, że ten film ci się spodobał. Jeśli tak, wrzuć łapę w górę, napisz jakikolwiek komentarz. No i widzimy się w niedzielę na tych dwóch szkoleniach o 13 i o 17 i oczywiście widzimy się w styczniu na Szkole Wygranych. Poszukaj sobie w Google Szkoła Wygranych, zobaczysz, co to jest, zarezerwuj bilet dla siebie. Więc do zobaczenia, trzymaj się, miej dzisiaj wspaniały dzień. Cześć!